Hot breacha robimy?
Jest krówka.
To najpierw rozwalamy, później granaty.
O, ej, chodź. Chodź ze mną. Patrz, mam pomysła.
Później rozwalić to?
Tu? Nie, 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 właśnie nie rozwalaj mi tego.
O nie! Nie! Granat mam w ręce. Rzuciłem granat. Dobra, nieważne. Aha, dobra.
Jaki ten granat.
Kładziemy to? Poczekaj. Co? <laughs> Poczekaj, stój.
No i mów kiedy, mów kiedy, mów kiedy.
Poczekaj, nie wiem. Jak to się robi? Jak to się robi?
Najpierw robisz spację, a później robisz bridge.
Dobra. 3, 2, 1. Nie, nie uda, nie mam spacji, ty kliknąłeś.
Ja pierdolę. Jeśli nie umiesz hot bridge'a robić, to możesz mi dać.
Ej, nie! Tylko jedna osoba może zrobić.
Mówisz, że tam jest na pewno?
Tu był jeden. Idę tam, sorry. Muszę to zrobić.
Nikogo nie ma, chłopie.
Nie!
Jesteś łeb.
Blowing out your ass.
No nie!
Daj, od góry, od góry, od góry.
Uwaga, teraz na spawn, nie?
Nie ma tu spawn peeków, oni nie robią spawn peeków.
Możesz. Idę stąd.
To jest dok. Taki LK mam, ma taki szybki jestem. Daj, od góry, od góry, od góry.
Uwaga, teraz na spawn, nie?
Nie ma tu spawn peeków, oni nie robią spawn peeków.
Możesz. Idę stąd.
Serio?
Dobra, jeden nie żyje. Hibana to była.
Ja mam tutaj jednego.
Gdzie?
Tu, powaliłem go, <laughs> leży.
Weź go zabij, nie.
Nie, nie zabiję go.
Idzie, idzie.
<laughs> Ale...
Ale ty jesteś toxic, nie?
<laughs>
Ty to jesteś jednak toxic.
What a...
Co za legenda, no właśnie.
<laughs> Ale to było...
He's so toxic, man.
No toxic, so skill. <laughs>
Ej, pod nami są tutaj, lol.
Poczekaj, poczekaj. Tu jest jeden. Tu jest jeden, no mówię ci.
Ej, tu jest Blitz, tu jest Blitz. Blitz szedł na dół.
Nie wiem, co mam robić.
No kurwa, jak mnie skornerował. On ma maloła. No fuck, czemu żeś nie pomógł wcześniej? Ej, tu jest, tu jest, tu jest.
Nie wiedziałem, że on tu...
Ej, tu, ej, ale ich widać, lol. Przez podłogę ich dawaj.
Patrz na to!
Strzelaj do nich, strzelaj. Jest tutaj. Kurna, kamerę mi zniszczy. Dosłownie pod tobą jest jeden. Był. No.
Widzę go.
A nie masz ammo w shotgunie już?
Mam jeden.
<laughs>
Znaczy 8. 7.
Rzuć gdzieś kamerę jakąś ładną, żebym mógł też się popatrzeć.
One back, one back.
<laughs> To nie zła kamera, to nie.
LOL. LOL, LOL.
Pato.
I coś przez to nawet widać, ci powiem. <laughs> Ej, ta kamera nawet nie najgorsza, ci powiem.
Oj.
<laughs> Jeszcze to wygraliśmy.
Ułożymy się razem. I tutaj jest, tutaj już w środku jest, w środku. Patrz na to. Odsuń się.
Ty z lewej, ja z prawej, dawaj.
Jest obity, minus 92.
Ktoś to zniszczył.
Wiem.
Dobra, jednak idę na dół.
Tu, dobra, dawaj tu.
Poczekaj. Gotowy? Poczekaj i odliczaj.
Raz, dwa, trzy.
Nie!
Ale to jest też bomba, nie?
No wiesz, co mi się włączyło? Nagrywanie mi się włączyło teraz. Strona z nagrywaniem. Leży śmieć. <laughs> Myślał, że mi przy... Piętro wyżej zrobiłem tego lamusa.
No! Jak? Skąd? Nie wierzę, że mnie od pleców doktorek został.
Już go chyba nie ma.
Myślę, że ten doktorek nadal żyje, ale dobra.
Nie, jak zabiłem go właśnie. Dwóch zabiłem.
Mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via.